Jezus Maria, co to za hałas? Chyba muszę podnieść dupsko z łóżka i to sprawdzić. Zaraz wam dam mnie budzić ze snu zimowego, nawet odpocząć człowiekowi nie dacie. Zaraz, zaraz. Czy to już dziś? OMG, dziś jest 31 grudnia, czyli Sylwester u Zduniaka. Biegnę się przeszykować. Dobra, ten outfit wygląda cudownie i świetnie na tą okazję. W autobusach na pewno nie będzie miejsca, więc polecę tam na moim pelikanie. Dzień dobry panowie, znajdzie się tu może miejsce parkingowe na mojego pelikana?
Tak, proszę pani, na prawo powinno jeszcze być miejsce.
Dziękuję. Dobra, mamy już za sobą koncerty kilku drobnych wykonawców takich jak Zenek Martyniuk. Ciekawe, kto jest największą gwiazdą tego show? Nie mogę się doczekać, w końcu za kilka minut nowy rok. Omg, czy to jest Gojo Satoru z cyklu książek o Sherlocku Holmesie?
Witam wszystkich i cieszę się, że zostałem zaproszony na to wielkie wydarzenie. Dziś zaprezentuję dla Was pokaz fioletowych fajerwerków. Nie odpowiadam za jakiekolwiek uszkodzenia waszych ciał oraz uszczerbki na zdrowiu po tym przedstawieniu.
O, jak fajnie.